Halo, dzień dobry, ja jestem Naimad, to jest S C P The Endurance, e, gra od e, Elevena. Freddy FNAF S C P, na S C P kompletnie się nie znam, Elevena znam, FNAF znam. A to jest taki Freddy FNAF, ale w S C P, więc... No tak. Noc pierwsza. E, te, ja tej gry absolutnie, kurwa, totalnie nie rozumiem. Nie, to jest tak idiotyczna gra, że... Chuj. Dobra, ktoś na mnie dzwoni. Odbierz.
Hi there, I'm Ronald.
Witaj, Ronald.
Welcome to the Endurance Program.
Spoko, siema.
You chose, or perhaps you've been forced to work, as a mech nerd here in level D.
E, fajne, że ten se zatrudnił, kurwa, ten ludzi do
Tonight, I'll be teaching you how to operate this junky camera system.
voice actingu.
I'm a maintenance engineer, so keeping this crap in decent working condition is basically my only duty here, so I'd be the best person to draw you in.
Pełni funkcję inżyniera i w stanie zdatnym do użytku jest to... Okej.
No worries, I'll go easy on ya.
Okay.
And just don't tell the rest of the staff I said that. They would love to see you running headless.
Spoko.
I don't really share that attitude, though.
Różnęliby mi głowę czadowo S C P, no tak, jak widzisz tu.
As you can see, there's a P C station for your disposition.
No.
It's rocking an early version of our software on it. Hence, there's that weird terminal thing on the monitor to the right.
Spoko, czaję.
But it's not as complicated as you'd think.
Znaczy nie czaję. No.
Its main purpose is running some essential commands and logging in, since user interface assets aren't ready for that yet. It also powers up a camera system, which is an essential tool for this job.
Spoko.
So you absolutely need to keep this thing running.
Żeby wszystko działało. Z tym może być problem.
For security measures, the passwords on every computer here in the facility are changed every day.
Spoko.
Since you're a Class D and you have no permissions around here, I'll be leaving a sticky note with a passcode for you. So, shall we try to see if you'll be able to run this thing?
Nie. Nie, nie jestem w stanie uruchomić go chyba.
I'm going to remotely pull the plug in your area. Cutting off the power means you'll have to boot this machine up again from the ground up. Here's what you'll have to do. Flip the lever on the wall in front of you to get your room some juice.
No, dobra, tak, akurat przechodziłem.
Then power up your P C, the boxy thing on the right of your table.
Grałem trochę w noc drugą, nic nie rozumiem.
You'll have to wait a few seconds for it to boot up.
Skrzynka, okej.
Then it's gonna ask you for a password. Type in whatever's on that sticky note. If done correctly, we should be able to speak again. Ready?
Ta, I am ready. Możesz, nie wiem, kurwa, zabić mnie. Kurwa, chłop mi zdalnie przeciągnął dźwignię, ja pierdolę. Boję się go. Nic tu nie można kliknąć jeszcze. Chujnia. Dobra, jest. Kurwa, wbiłem.
Looks like this is gonna be easier than I thought. Well done. Now, let's familiarize you with the cameras.
Kamery. Nie rozumiem ich.
There are three floors for you to watch over.
To jest chuj pojebane.
Each has a set of cameras. Some of these hang in dark places and have been equipped with lights.
Kurwa, co to są za drzwi? Gdzie to? Wentylacja włączona, okej.
If there's a flashlight available, the text in the top left corner of your camera feed will appear.
Piętro D.
Pressing Z on your keyboard activates the light.
Czekaj, tu jestem ja, okej, tu ktoś może mnie zajebać, tak?
Of course, you have one of these flashlights with you in the office as well, but you need to keep in mind, all of them consume power when used.
Tu mogę świecić sobie, żeby sobie pomóc. Mam unlimited power.
Sounds like now would be a time to talk about power management.
To nie ma sensu! Nie ma sensu, kurwa!
This night's an easy one. For practice purposes, you've been provided with unlimited power.
Z uwagi na kurs... Dzisiaj się...
Unfortunately, tomorrow there will be a limited energy pool for your night shift.
Pojebało was.
Things that may drain your electricity are lights, P C, camera system, ventilation, door.
Światło, komputer, system kamer, wentylacja i drzwi. Zajebiście.
Yes, that door on your right. Hence that usage meter is overloaded.
Stąd takie zuży-, duże zużycie mocy.
But there are ways you can save some of that precious energy.
Mhm.
Uh, there's a link to the ventilation system on Cam two D. By clicking on a server unit on the left, you're able to toggle ventilation on and off.
dwa D. Mogę wyłączać wentylację!
Keep in mind, when being on the ground, <laughs> you still need to be able to breathe.
Ja pierdolę, nie wiedziałem o tym.
Another way is putting your P C to sleep when it's not in use.
Okej.
It consumes less power, wakes up crazy fast, and starts right where it left.
O kurwa.
You can do that by pressing X on your keyboard.
O kurwa. Hej, prawie umarłem.
Oh, uh, I almost forgot. There's a replica of a mask of S C P zero thirty-five for you to use. Being a guard among these crazy abominations is no easy task, but it may help you fool some of them.
Mhm.
And that's it. I need to go help the others now. Remember what I said, and be sure to make use of a library on the left monitor to look those S C Ps you're about to encounter up.
Zajebiście. Eee, biblioteka S C P.
It may save your life. Hang in there, and good luck.
To nie pomaga! To nie pomaga w chuj! To nie pomaga w chuj! Nie są rywale. Halo? E, kurwa. Nie to. Nie to powiedziałem. A do czego mi się to włączyło? Halo? Eee. Co jest? Halo? Kurwa.
Znowu mi się otworzyła wentylacja. Od czego to kurwa jest? Nie wiem. Nie rozumiem tej gry. Nie tłumaczę żadnych... Dobra, tłumaczę mechaniki z tymi. Prądem. Ale to wszystko. Powinni więcej tłumaczyć. Czemu tu nie było animatroników? Nie mogłem zapoznać się z ich startową lokacją. Dopiero mogę to zrobić w nocy drugiej. A wtedy dostanę w pierdziel. Nie chcę tego robić. Okej, ee... Nie, no nie, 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 nie. Nie ma go. Okej, na niego chyba muszę się patrzeć. Kurwa. Kurwa. Włączaj się. No nie, wypierdalaj. No nie. No, <laughs> odsuń się. Kurwa, no. Nie wiem, co się dzieje, no. No nie chcę mi stąd zniknąć, kurwa, no. Pedalstwo zajebane. Kurwa. No nie. Idź. Idź stąd. No ja pierdolę. Ja już przegrałem, prawda? Ktoś mi może wytłumaczyć, jak ja mogę walczyć z tymi gnojami. Idź stąd, wypierdalaj.
No nie chcę to zniknąć. Nie mam wpierdol. Ja nie wiem, co się tu dzieje, no. Ja przegrałem to. Nie ma chuja. G G W P. Ja nie wiem, co ty... No wypierdalaj stąd, gościu. No chuj. Mam wpierdol, tak? Ja pierdolę. Wypierdalaj. Ja mam wpierdol, prawda? Idź stąd. I no nie! Idź stąd, wypierdalaj. <laughs> Ja nie mam pojęcia, o co chodzi w tej grze. Autentycznie, kurwa, nie wiem. Nic tu nie jest wytłumaczone. Jebany syf. Ja mam actually wpierdol. To totalny. Kurwa! Dobra, G G. Przegrałem. Mhm. Nice. Mhm. No, super.
Myślisz, że to taki smooth stone, czy raczej cobblestone? Dobra, zastanówmy się na spokojnie. Ten po prawej od drzwi nie może do mnie podejść na blisko. Dlatego muszę ciągle patrzeć. Jednocześnie muszę ciągle ogarniać prąd. To jest do zrobienia, ale to nie jest na noc drugą. Kto tu kurwa był od tego? Jak to się nazywa? Balansu. Actually, balans w tej grze nie istnieje. To nie powinna być noc druga. Ja rozumiem, że to jest hardcore, że to jest trudne. Eleven to robi i wie, o co chodzi. Inni nie wiedzą. Nie powinno to tak wyglądać. Dobra, lecimy. Okej. Strasznie dużo mocy zmarnowałem na sam początek. Idź stąd. No ja pierdolę. O chuj. Zajebiście. No okej, on tu musi blisko podejść. Czaję. Niby to jest do przejścia, ale ja jakoś tego nie widzę. Wypierdalaj. No kurwa! Zajebałem się trochę w akcji. Ale nie jest źle chyba, co?
Tak, wiem, wiem, wiem. Już włączam. Spoko, bądź sobie tam. Idź stąd. Nie wiem, gdzie on jest. Dobra, spoko. Kurwa. Gdzie ty wypierdalasz? Ciebie się boję, wypierdalaj też. Dobra, ciężka gra. Idź stąd. Dobra. Dziko. Dziko w chuj. Jest lepiej niż ostatnio, ale nadal nie jest fantastisch. Nadal nie jest fantastisch. Po prostu. Siema, kolego. Jak się czujesz? Wypierdalaj. E! O kurwa. Okej, jest blisko. Damn. Trudna gra as fuck. O kurwa.
Guys, mam to! W końcu! Kurwa mać! Uff. Było ciężko. E, dziękuję wam za oglądanie tej wspaniałej drugiej nocy. E, mam nadzieję, że się spodobało. E, stawcie kciuka w górę, jeśli chcecie kolejny odcinek. O, dobra. <laughs> Może się uda. Coś już powoli rozpracowuję. Dzięki, na razie. Siema.